Pewien człowiek przez całe swoje życie szukał największego na świecie generała, takiego najzdolniejszego, najlepszego przywódcy. I całe życie minęło mu i on tego generała nie mógł znaleźć. Po śmierci puka do niebios bram, święty Piotr otwiera mu wrota i mówi: tak, tak, wiem, szukałeś najlepszego generała na świecie. Mamy tu takiego, chcesz go poznać? Człowiek aż palił się z niecierpliwości, żeby poznać tego, tego generała. Piotr prowadzi go do małego, takiego niepozornego miejsca i mówi: widzisz tam w kącie? Mhm, to jest największy generał świata. Ej, Piotrze, chyba się pomyliłeś, to jest szewc z mojej wioski. Nie, nie pomyliłem się, drogi człowieku. To jest naprawdę największy generał świata. Ale to jest szewc. Ale miał szansę zostać największym generałem świata. Nazywam się Iza Antosiewicz i jestem dzisiaj tutaj po to, żeby zaprosić Cię na warsztat Twoje dziecko ma większy potencjał niż myślisz. Napisałam książkę dla rodziców, prowadzę warsztaty i indywidualne konsultacje, ponieważ niezwykle zależy mi na tym, żeby każdy rodzic w tym kraju, a może kiedyś i na świecie, skupiał się na mocnych stronach swojego dziecka. Na tym, żeby mówić do dziecka dobrze albo wcale, żeby umieć podkreślać to, co już robi dobrze i żebyście Wy jako rodzice wiedzieli, co należy zrobić, żeby dziecko stale się rozwijało i nie traciło entuzjazmu i miało stale bardzo wysoki poziom motywacji do poznawania życia, do poznawania zajęć w szkole i tego wszystkiego, co życie stawia przed młodym człowiekiem. Czy zobaczymy się pierwszego października o godzinie dwudziestej? Bardzo chciałabym, żebyś był ze mną. Do zobaczenia.